Kiedy cały świat myślał, że tylko duże i rozwinięte kraje, takie jak Ameryka czy Europa, odniosą sukces w kwestii mini E V, czyli małych samochodów elektrycznych, Chiny postawiły na taki zakład, że cały globalny rynek był w szoku. Tak, Chiny niedawno wprowadziły na rynek taki mini E V, którego cena nie będzie dla nikogo wiarygodna, tylko około dwa tysiące siedemset dolarów. Nikt nawet nie pomyślał o samochodzie elektrycznym z tak wieloma funkcjami w tak niskiej cenie. Właśnie dlatego dziś cały świat mówi o tym samochodzie. Ludzie są zaskoczeni, ale i zaniepokojeni. Jak Chiny to zrobiły? A najważniejsze pytanie brzmi, jaki jest prawdziwy trik Chin w produkcji tak taniego samochodu? Czy to po prostu tania opcja? Czy duże zagrożenie dla globalnego przemysłu samochodowego? W tym filmie opowiemy Ci wszystko, co musisz wiedzieć o cechach tego mini samochodu elektrycznego, o jego cenie i o tym, jaki wpływ będzie miał na rynek globalny, a także o technologii zastosowanej w tym tanim samochodzie elektrycznym. Bądź więc czujny do końca filmu, ponieważ na końcu zdradzimy Ci sekrety, które firmy do tej pory ukrywały. Zanim przejdziemy do filmu, szybko zasubskrybuj nasz kanał, aby te niesamowite filmy dotarły do Ciebie jako pierwszy. Zanim poznamy ten tani mini samochody elektryczne z Chin, przyjrzyjmy się rynkowi chińskiemu. Obecnie, jeśli którykolwiek kraj na świecie stworzył największy rynek pojazdów elektrycznych, czyli E V, to są to właśnie Chiny. Tak, Chiny stały się w tym czasie królem branży pojazdów elektrycznych. W ciągu ostatnich kilku lat Chiny zwiększyły produkcję i sprzedaż pojazdów elektrycznych tak szybko, że nawet kraje takie jak Ameryka i Europa były zaskoczone. Według raportu Międzynarodowej Agencji Energetycznej I E A, spośród wszystkich samochodów elektrycznych sprzedanych na świecie w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, około sześćdziesiąt procent zostało sprzedanych w samych Chinach. Statystyki pokazują, że w ubiegłym roku, T J, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, Chiny sprzedały około dziewięćdziesiąt cztery lakh pojazdów elektrycznych, czyli o około trzydzieści procent więcej niż w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Dotyczy to zarówno pojazdów elektrycznych zasilanych akumulatorem, jak i hybrid plug-in. Nie ulega wątpliwości, że Chiny są obecnie liderem w sektorze pojazdów elektrycznych. Co więcej, Chiny nie tylko koncentrują się na drogich i luksusowych pojazdach elektrycznych, ale także na niedrogich pojazdach elektrycznych dla przeciętnego człowieka. To właśnie dlatego panuje tam ogromny szał na mini samochody elektryczne. Na drogach wielu chińskich miast można spotkać duże ilości małych samochodów elektrycznych. Są niewielkie, mają prostą konstrukcję, a ich cena jest tak niska, że można je porównać do rowerów. Co więcej, ten mini samochód elektryczny okazał się idealnym rozwiązaniem problemu parkowania i korków w wielu dużych miastach Chin.
Spośród wszystkich pojazdów elektrycznych sprzedanych w Chinach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, około dwadzieścia pięć procent stanowiły mini samochody elektryczne. Oznacza to, że co czwarty pojazd elektryczny był małym i tanim mini samochodem elektrycznym. Trend mini samochodów elektrycznych jest w Chinach tak intensywny, że wiele firm działa wyłącznie w tym segmencie. Powód jest oczywisty. Duża populacja Chin, wąskie drogi, rosnący ruch uliczny i zapotrzebowanie ludzi na tanie, ale elektryczne samochody. Rząd oferuje solidne dotacje na zakup tych pojazdów, co dodatkowo obniża ich cenę. To właśnie dlatego w Chinach ten mini samochód elektryczny stał się nie tylko samochodem, ale codzienną koniecznością. Dziś mini samochody elektryczne są najchętniej wybieranym środkiem transportu w małych miastach i wśród rodzin z klasy średniej. Ludzie chętniej wybierają je niż duże pojazdy do codziennych potrzeb, takich jak dojazd do biura, odwożenie dzieci do szkoły czy robienie zakupów. Chiński mini samochód elektryczny o nazwie Chery Q Q Ice Cream kosztuje dwa tysiące siedemset dolarów i jest najczęściej komentowany, ponieważ wszyscy byli oszołomieni jego ceną. Tylko około dwa tysiące siedemset dolarów. Wyobraź sobie, że w tej cenie w Ameryce czy Europie trudno dziś kupić nawet porządny motocykl, a tutaj, w Chinach, można dostać w pełni elektryczny samochód w tej cenie. To właśnie dlatego na rynku globalnym panował chaos wokół ceny tego samochodu. W krajach takich jak Ameryka i Europa, cena nawet podstawowego samochodu elektrycznego zaczyna się od dwudziestu zero do trzydziestu zero dolarów. Jak w takiej sytuacji Chiny dokonały tak wielkiego wyczynu? W rzeczywistości ten samochód jest efektem ciężkiej pracy, jaką Chiny włożyły w sektor pojazdów elektrycznych w ciągu ostatnich kilku lat. Chiński rząd wspierał firmy we wszystkim, od produkcji akumulatorów po montaż. Stworzono tam tak rozbudowany ekosystem produkcji pojazdów elektrycznych, że wszystko, od akumulatorów po silniki, jest wytwarzane lokalnie i bardzo tanio. To właśnie dlatego firmy w Chinach są w stanie produkować pojazdy w bardzo przystępnej cenie. Firmy takie jak Chery zrozumiały również, że nie każdy klient może sobie pozwolić na drogi samochód, taki jak Tesla. Dla przeciętnego człowieka najważniejszym zapotrzebowaniem jest niedrogi i trwały pojazd. Kierując się tą myślą, wypuścili na rynek tak niedrogi samochód, że reszta świata po prostu się temu przyglądała. Poza tym struktura podatków i dotacji do pojazdów w Chinach jest również zupełnie inna. Rząd obniżył podatki, aby promować samochody elektryczne, a w wielu miejscach przyznawane są dotacje na mini samochody elektryczne. To właśnie dlatego są one dostępne w tak niskiej cenie. Porozmawiajmy teraz o designie i rozmiarze tego samochodu. Lody Chery Q Q naprawdę wyglądają jak tofi. Małe, urocze i kolorowe. Nazwa również została zachowana, aby ludzie mogli ją zapamiętać. Ten samochód ma około dwa przecinek dziewięćdziesiąt osiem metra długości. Jest więc mniejszy niż Maruti Alto. Mimo że jest tak mały, wygodnie zmieszczą się w nim cztery osoby. Największą zaletą jego niewielkich rozmiarów jest to, że bardzo łatwo nim jeździć w ruchu miejskim. Nie będziesz mieć problemu ze znalezieniem miejsca parkingowego, jak w przypadku dużych aut.
Można nim zaparkować nawet na małej przestrzeni. Chery również dołożyło wszelkich starań, aby jego design był jak najbardziej nowoczesny i młodzieżowy. Z zewnątrz samochód prezentuje się bardzo nowocześnie i nowocześnie. Pucołowata karoseria, duże reflektory i pastelowe odcienie czynią go wyjątkowym. Kolorystyka jest również bardzo urocza. Samochód został wprowadzony na rynek w odcieniach takich jak różowy, niebieski i biały, aby przyciągnąć uwagę młodych dziewcząt i klientów z miast. Wnętrze tego samochodu jest również bardzo proste i praktyczne. Fotele są obite materiałem, a deska rozdzielcza ma cyfrowy wyświetlacz. Samochód posiada takie udogodnienia jak klimatyzacja, elektryczne szyby i podstawowy system informacyjno-rozrywkowy, które w zupełności wystarczą do jazdy po mieście. Najciekawsze jest to, że pomimo niewielkich rozmiarów i niskiej ceny, zasięg tego samochodu na akumulatorze wynosi około sto dwadzieścia do stu siedemdziesięciu kilometrów. To oznacza, że idealnie nadaje się do codziennego użytku w biurze, szkole czy na mieście. Koszt ładowania jest również bardzo niski. To prawdziwa gratka dla małych miast i klasy średniej. W wielu chińskich aglomeracjach ludzie coraz chętniej wybierają ten mini samochód elektryczny zamiast rowerów i skuterów. Jest on nie tylko tani, ale także chroni przed deszczem i słońcem, a do tego można nim podróżować z całą rodziną. Lody Chery Q Q udowodniły, że samochód nie musi być drogi i duży. Mały, ekonomiczny i praktyczny samochód również może podbić serca ludzi. Właśnie dlatego cały świat jest zaskoczony tym samochodem. Jak to możliwe, że Chiny osiągnęły tak wielki sukces w tak małym opakowaniu? Technologia akumulatorów w lodach Chery Q Q. Kiedy ludzie widzą lody Chery Q Q po raz pierwszy, ich największym pytaniem jest, jak działa tak mały i tani samochód? Jak długo wytrzyma jego akumulator? Czy to tylko na pokaz? Ale szczerze mówiąc, największą zaletą tego samochodu jest technologia akumulatorów. A co najważniejsze, firma bardzo mądrze wybrała akumulator do tego samochodu, który jest zarówno ekonomiczny, jak i użyteczny. W tym miniaturowym samochodzie elektrycznym zastosowano baterię litowo-żelazowo-fosforanową L F P. Słysząc tę nazwę, można odnieść wrażenie, że to bardzo zaawansowana technologia. Ale w rzeczywistości jest to ta sama bateria, którą firmy takie jak Tesla stosują w niektórych swoich modelach. Największą zaletą baterii L F P jest to, że jest tania, bardzo trwała i odporna na uszkodzenia nawet pod wpływem ciepła. To właśnie dlatego większość mini samochodów elektrycznych produkowanych w Chinach jest zasilana tym akumulatorem. Jeśli chodzi o zasięg, firma oferuje dwie opcje akumulatora: dziewięć przecinek sześć kilowatów i trzynaście przecinek dziewięć kilowatów. Samochód z mniejszym akumulatorem po pełnym naładowaniu może przejechać około sto dwadzieścia kilometrów, a z większym około sto siedemdziesiąt kilometrów. Teraz możesz uważać, że sto dwadzieścia do stu siedemdziesięciu kilometrów to niewiele, ale musisz zrozumieć, że ten samochód jest stworzony do miasta. W dużych miastach Chin ludzie używają go do pracy, dowożą dzieci do szkoły, jeżdżą na targ. To są właśnie te rzeczy. Patrząc z tej perspektywy, nie trzeba pokonywać dziennie więcej niż dwadzieścia trzydzieści kilometrów. W takiej sytuacji bateria w zupełności wystarczy.
Jeśli chodzi o ładowanie, można je ładować w domu za pomocą standardowej wtyczki. Pełne naładowanie zajmuje około sześć do ośmiu godzin. Oznacza to, że wystarczy ładować go wieczorem, a rano samochód będzie gotowy do użycia. Nie ma tu udogodnień takich jak szybkie ładowanie, ponieważ akumulator samochodu nie jest zbyt duży. Dzięki temu jednak koszt ładowania jest również bardzo niski. Według chińskich cen prądu ładowanie kosztuje zaledwie jeden do dwóch dolary. Porozmawiajmy teraz o bezpieczeństwie i żywotności baterii. Akumulator L F P jest uważany za najbezpieczniejszy, ponieważ nie nagrzewa się nadmiernie, a ryzyko pożaru jest znikome. Dzięki temu można go bez obaw używać w małych miastach i zatłoczonych miejscach. Jeśli chodzi o żywotność akumulatora, firma deklaruje, że z łatwością wytrzyma on od pięciu do siedmiu lat. Poza tym firma zadbała również o jego wagę i przestrzeń. Zainstalowano tak lekki akumulator, że masa całego samochodu wynosi zaledwie około siedemset kilogramów. Dzięki temu samochód zachowuje dobre osiągi, a akumulator nie jest poddawany dużemu obciążeniu. Kolejną ważną zaletą jest to, że pomimo niskiej ceny, samochód został wyposażony w system zarządzania akumulatorem B M S. System ten chroni akumulator przed przeładowaniem i przegrzaniem, utrzymując go w dobrym stanie przez długi czas. Jak widać, Chery nie poszła na żadne kompromisy w kwestii akumulatora. Zainstalowali akumulator, który jest niezawodny, tani i idealnie dopasowany do tego samochodu. To właśnie dlatego ludzie bezgranicznie ufają temu samochodowi, jego funkcjom i technologii, przystępnej cenie, ale i inteligentnemu. A teraz, gdy pojawia się pytanie, co takiego kryje się w lodach Chery Q Q, które kosztują zaledwie dwa tysiące siedemset dolarów, czyli około dwieście dwadzieścia pięć zero rupii, to uwierz mi, mają tak wiele funkcji, że poczujesz, że tak, są warte swojej ceny. Przede wszystkim porozmawiajmy o wnętrzu. Zaraz po wejściu do samochodu zobaczysz bardzo prostą i czystą kabinę. Fotele są wykonane z materiału i mogą wygodnie pomieścić dwie osoby z przodu i dwie z tyłu. Na desce rozdzielczej znajduje się niewielki wyświetlacz cyfrowy, który wyświetla podstawowe informacje, takie jak prędkość i zasięg akumulatora. Samochód posiada również podstawowy system informacyjno-rozrywkowy z portami U S B i Bluetooth, dzięki czemu można podłączyć telefon i odtwarzać muzykę. W standardzie jest klimatyzacja, która szybko schładza niewielką kabinę. Dostępne są również takie funkcje jak elektryczne szyby i centralny zamek. Co więcej, firma oferuje obsługę aplikacji na smartfony, dzięki czemu można sprawdzić stan akumulatora oraz zablokować i odblokować zamek. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to zadbano o jego podstawowe aspekty. Oprócz dwóch pasów bezpieczeństwa, samochód posiada również system A B S zapobiegający blokowaniu kół podczas hamowania, który zapobiega poślizgowi. Dodatkowo zamontowano czujniki parkowania, co ułatwia parkowanie w ciasnych miejscach. Samochód nie posiada poduszek powietrznych, ponieważ jest to bardzo podstawowy model segmentu L dwa, co oferuje. Biorąc pod uwagę jego cenę, jest całkiem niezłe.
Chery stworzyła go w taki sposób, że staje się idealną opcją dla osób, które jeżdżą rowerami lub skuterami i chcą mieć samochód, wydając nieco więcej. Teraz najważniejsze pytanie brzmi, dlaczego Chiny wyprodukowały tak tani samochód? W końcu, jak firma ma zarabiać na sprzedaży samochodu w tak niskiej cenie? Odpowiedzią jest spryt Chin. W rzeczywistości chiński rząd w ciągu ostatnich kilku lat mocno wspierał sektor pojazdów elektrycznych. Firmom przyznano ogromne dotacje, obniżono podatki, a cały łańcuch dostaw, od akumulatora do silnika, odbywał się w samych Chinach. To znacznie obniżyło koszty produkcji dla firm. Drugim powodem była chęć zdobycia rynku. Chiny wiedzą, że w przyszłości cały świat będzie zmierzał w kierunku pojazdów elektrycznych. W takiej sytuacji kraj, który jako pierwszy wyprodukuje tanie i trwałe pojazdy, dostosowane do potrzeb zwykłych ludzi, będzie dominował na rynku. Samochody takie jak lody Chery Q Q to dla Chin nie tylko sposób na zysk, ale także sposób na pokazanie światu, jak będzie wyglądała przyszłość pojazdów elektrycznych. Poza tym, celem Chin nie są tylko chińscy klienci. Te samochody są utrzymywane na tak niskim poziomie, aby można je było eksportować również do innych krajów. Ludzie w wielu krajach Afryki, Ameryki Południowej i Azji poszukują właśnie takich tanich samochodów. Chiny również chcą przejąć ten rynek. Poza tym duża część populacji Chin to klasa średnia, która nie ma zbyt wiele pieniędzy na zakup samochodu. Do tej pory ci ludzie jeździli rowerami i skuterami. Teraz otrzymują samochód, który mieści się w ich budżecie i zapewnia komfort. Patrząc z perspektywy, Chiny przyjęły tę strategię bardzo rozważnie. Chcą zostać królem rynku pojazdów elektrycznych, nie tylko w swoim kraju, ale na całym świecie, oferując ludziom przystępne cenowo i zrównoważone opcje. Nie ma wątpliwości, że samochody takie jak lody Chery Q Q przyczyniają się do sukcesu tego planu. Pierwsze reakcje klientów. Co mówią klienci? Lody Chery Q Q wywołały poruszenie w mediach społecznościowych zaraz po ich pojawieniu się. Ludzie mówią o nim na Twitterze, Facebooku i WeChacie. Większość jest zaskoczona jego ceną. Komentarze brzmią: jest tańszy niż mój skuter. Są często widywane osoby, które je kupiły. Twierdzą, że idealnie nadają się do miasta. Niektórzy piszą, że teraz nie muszą już jeździć na rowerze w deszczu i zimnie. Wiele osób w mediach społecznościowych chwali jego design i twierdzi, że to mały, ale uroczy samochód. Owszem, niektórzy kwestionują również jego ograniczoną prędkość i funkcjonalność. Jednak większość uważa, że biorąc pod uwagę cenę, jest to świetna okazja. Wielu klientów uważa go za idealny mały samochód rodzinny do miasta. A teraz porozmawiajmy o jego prawdziwej sile. Lody Chery Q Q zostały zaprojektowane z myślą o ruchu ulicznym dużych miast i wąskich drogach małych miasteczek. W dużych miastach, gdzie korki są wszechobecne, brakuje miejsc parkingowych, a ludzie polegają na rowerach lub transporcie publicznym. Ten samochód okazuje się tam prawdziwym przełomem. Jest niewielki, więc można nim łatwo poruszać się w korkach.
Łatwo nim jeździć nawet po wąskich uliczkach i małych drogach. Cieszy się również dużym powodzeniem w małych miastach i miasteczkach, gdzie ludzie nie mają budżetu na zakup dużego samochodu. Ludzie mówią, że teraz zabierają całą rodzinę tym samochodem zamiast jeździć rowerem. Dzieci nie poparzą się słońcem ani nie zmoczą w deszczu. Poza tym nie ma problemu z parkowaniem. Można go łatwo zaparkować na niewielkim parkingu. To właśnie dlatego ten mini samochód elektryczny zyskuje coraz większą popularność zarówno w dużych, jak i małych miastach Chin. Trudności globalnych koncernów samochodowych. Dlaczego Ameryka i Europa są zaniepokojone? Wejście na rynek małego i taniego samochodu elektrycznego, takiego jak Lody Chery Q Q, postawiło duże koncerny samochodowe w Ameryce i Europie w trudnej sytuacji. Do tej pory na rynku pojazdów elektrycznych dominowały firmy takie jak Tesla, B M W, Mercedes i Volkswagen. Ich model działania opierał się na dodawaniu do pojazdów wielu zaawansowanych technologicznie funkcji i sprzedawaniu ich po wysokich cenach. Na rynkach europejskim i amerykańskim nie da się kupić nawet podstawowego samochodu elektrycznego za mniej niż dwadzieścia zero dwadzieścia pięć zero dolarów. Ludzie zakładali, że E V oznacza segment premium, ale Chiny zmieniły cały obraz, produkując samochód jak Lody Chery Q Q. Samochód, który zaspokajał podstawowe potrzeby za jedyne dwa tysiące siedemset dolarów. Firmy w tamtym regionie nawet o tym nie pomyślały, a to stało się dla nich sygnałem alarmowym. Teraz ludzie zaczęli pytać, skoro Chiny potrafią produkować tak tanie samochody elektryczne, to dlaczego inne firmy nie mogą? W mediach społecznościowych pojawiły się również podobne debaty, że zachodnie firmy celowo osiągają zyski, utrzymując wysokie ceny. W rzeczywistości firmom w Ameryce i Europie nie jest łatwo produkować tak tanie pojazdy. Przyczyn jest wiele. Najważniejszym z nich są koszty produkcji. Koszty pracy są tam bardzo wysokie. Utrzymanie fabryki, zakup części i montaż pojazdów są dwa do trzech razy droższe niż w Chinach. W Chinach rząd przygotował kompletny łańcuch dostaw, aby promować produkcję pojazdów elektrycznych. Wszystko, od baterii, silnika po kontroler, jest produkowane w samych Chinach, podczas gdy Ameryka i Europa wciąż muszą importować wiele rzeczy z zagranicy. Po drugie, firmy zachodnie do tej pory koncentrowały się wyłącznie na segmencie średnim i premium. Uważali, że samochody elektryczne to hobby bogaczy. Chiny przełamały ten tok myślenia i pokazały, że samochody elektryczne to również prawo zwykłego człowieka. Dlatego teraz rośnie presja na firmy z tego regionu, aby wprowadziły na rynek również coś w segmencie budżetowym. Tesla być może rozpoczęła pracę nad swoim modelem dwa, ale nie oczekuje się, że będzie on kosztował mniej niż dwadzieścia zero dolarów. Z drugiej strony, firmy w Chinach wprowadzają na rynek jeden tani samochód elektryczny za drugim. To utrudnia globalnym firmom sprzedaż pojazdów w tej samej cenie co Chiny, co wiązałoby się ze stratami.
A jeśli będą nadal sprzedawać po wyższej cenie, ludzie od nich odejdą i przeniosą się do chińskich firm. Właśnie dlatego firmy w Ameryce i Europie stały się niespokojne, widząc takie produkty jak lody Chery Q Q. Teraz trudno im zdecydować, czy skupić się na zysku, czy obniżyć ceny, aby ratować rynek. Chiny podjęły ten krok bardzo rozważnie. Pokazały światu, że pojazdy elektryczne to nie tylko drogie pojazdy. Teraz firmy w Ameryce i Europie mają tylko dwie opcje. Albo obniżą koszty produkcji, albo zostaną w tyle na rynku. Ta konkurencja będzie w przyszłości jeszcze ciekawsza. Słabości i wyzwania. Dlaczego jest tak tani? Czy ma jakieś braki? Kiedy lody Chery Q Q po raz pierwszy trafiły na rynek, wszyscy zaczęli się zastanawiać, co za magia kryje się w tak tanim samochodzie. Samo zdobycie samochodu elektrycznego za zaledwie dwa tysiące siedemset dolarów to nie lada wyczyn. Ale jak to bywa ze wszystkim, trzeba iść na pewne kompromisy w zamian za tak niską cenę. Wyjaśnimy dziś szczerze, jakie są wady tego samochodu i w czym odstaje od konkurencji. Przede wszystkim porozmawiajmy o akumulatorze i zasięgu. Ten samochód jest w całości stworzony do jazdy po mieście. Jego akumulator jest tak wydajny, że na jednym ładowaniu można przejechać zaledwie sto dwadzieścia do stu siedemdziesięciu kilometrów. No cóż, to w porządku w mieście. Ale jeśli musisz podróżować długo albo jechać autostradą, to ten samochód się nie przyda. Drugą ważną zaletą jest jego prędkość i moc. Prędkość maksymalna lodów Chery Q Q wynosi zaledwie pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Oznacza to, że będą one działać bez zarzutu w mieście, ale nie należy oczekiwać dużych prędkości podczas wyprzedzania, jazdy autostradą czy zderzenia z dużym samochodem. To wszystko nie będzie w nim możliwe. Mówiąc o funkcjach bezpieczeństwa, tutaj również poznasz podstawy. W tym samochodzie nie ma poduszek powietrznych. Brakuje również takich elementów jak ochrona przed uderzeniami bocznymi. Dostępne są podstawowe rozwiązania, takie jak A B S i pasy bezpieczeństwa, ale zaawansowane technologie bezpieczeństwa, typowe dla drogich samochodów, nie będą dostępne. W przypadku poważnego zderzenia samochód nie zapewni tak silnej ochrony. Poza tym przestrzeń i komfort są ograniczone. W tym samochodzie zmieszczą się cztery osoby, ale na dłuższych dystansach będzie to uciążliwe. Fotele nie są zbyt wygodne, a miejsca na bagaż też jest niewiele. Oznacza to, że nie nadaje się na rodzinne wycieczki ani na dłuższe podróże. Do tego dochodzi kwestia wyglądu i jakości wykonania. Owszem, samochód z zewnątrz wygląda uroczo i nowocześnie, ale jego nadwozie jest bardzo lekkie. Aby utrzymać niską wagę i obniżyć cenę, zastosowano w nim więcej lekkiego metalu i plastiku. Dzięki temu na dziurawej drodze wstrząsy są bardziej odczuwalne, a karoseria może szybciej ulec wgnieceniu. Nie wyróżnia się niczym szczególnym pod względem szybkiego ładowania i technologii. Należy go ładować z domowej gniazdka, a ładowanie trwa od sześciu do ośmiu godzin. Szybkie ładowanie dostępne w dużych samochodach elektrycznych nie jest dostępne. Dlatego lody Chery Q Q zostały stworzone z myślą o budżecie i podstawowych potrzebach.
Jeśli potrzebujesz po prostu dojechać do biura w mieście, odwieźć dzieci do szkoły lub pójść na targ, to jest idealny. Ale jeśli zależy ci na większej prędkości, większym zasięgu, większym bezpieczeństwie i komforcie, będziesz musiał sięgnąć po inne, droższe pojazdy. Chiński plan dominacji nad światem w dziedzinie pojazdów elektrycznych to dopiero początek. Jeśli myślisz, że celem Chin jest po prostu zapewnienie mieszkańcom taniego samochodu poprzez prezentację małego i taniego samochodu elektrycznego, takiego jak Lody Chery Q Q, to się mylisz. W rzeczywistości to dopiero pierwszy krok w realizacji wielkiego planu Chin. Chińskie myślenie sięga znacznie dalej. Chiny marzą teraz o zostaniu światowym królem w sektorze pojazdów elektrycznych. I, szczerze mówiąc, zaczęły się do tego przygotowywać wiele lat temu. Chiny wiedzą, że era benzyny i diesla dobiega końca. Kraje na całym świecie powoli przechodzą na pojazdy elektryczne. Europa i Ameryka również jasno zadeklarowały, że pojazdy benzynowo-dieselowe będą musiały zostać wycofane z eksploatacji w nadchodzących latach. Chiny szybko wyczuły ten trend. Chiny postrzegały sektor pojazdów elektrycznych jako szansę dla siebie, dzięki której mogłyby wyprzedzić Amerykę i Europę. Dlatego stworzyły cały przemysł, aby produkcja pojazdów elektrycznych była tania i łatwa. Wszystko, od baterii, przez silniki, po chipy, zaczęło być produkowane w Chinach. To właśnie dlatego Chiny stały się dziś największym eksporterem pojazdów elektrycznych na świecie. Nie tylko we własnym kraju, ale także w wielu krajach Afryki, Ameryki Południowej, Bliskiego Wschodu i Azji. Pojazdy takie jak Lody Chery Q Q wpisują się w tę samą strategię Chin. Po pierwsze, Chiny budują w swoim kraju kulturę pojazdów elektrycznych, oferując ludziom tanie samochody. Kiedy ludzie zrezygnują z benzyny i diesla i przerzucą się na pojazdy elektryczne, produkcja wzrośnie jeszcze bardziej, ceny jeszcze bardziej spadną, a Chiny zdominują rynek, sprzedając ten sam model również w innych częściach świata. W pewnym sensie strategia Chin polega na tym, aby najpierw odwieść ludzi od benzyny i diesla, oferując im tanie i niezawodne pojazdy elektryczne, a następnie stopniowo zwiększać swoją dominację w sektorze pojazdów elektrycznych. To również sygnał ostrzegawczy dla firm takich jak Tesla, ponieważ Chiny mają teraz potencjał, by oferować dobre produkty w niskich cenach. Lody Chery Q Q to niezwykły samochód, ale efekt chińskiego myślenia, które marzy o podboju całego świata dzięki pojazdom elektrycznym. To dopiero początek. Prawdziwa gra dopiero się zaczyna. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby poznać więcej ciekawych i pouczających filmów, dzięki czemu następnym razem te informacje dotrą do ciebie jako pierwszego.